Pierwsza tajemnica to prawda. Miej świadomość, jest dobro i zło. I nic więcej. Bądź świadomy rzeczywistości ostatecznych. Tak jak uczył Kościół, świat się zmienia, to pozostaje. Druga tajemnica to jest lekarstwo. Nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi, aby doprowadzić ludzi do Boga. Jest piekło, jest realne zagrożenie. To Maryja daje lekarstwo. Jak to się uczyni, wielu przed piekłem zostanie uratowanych. Rosja się nawróci, będzie pokój na świecie, nadejdzie triumf Niepokalanego Serca. Zmieni się świat. A trzecia fatimska tajemnica jest co? Jak powiedziała Łucja, napisała Łucja wręcz, bo ten list został przekazany Ojcu Świętemu, kiedy był rok po zamachu w Fatimie, wręcza mu list, osobiście do ręki przekazuje. Z tą tajemnicą został on upubliczniony. Symboliczne przedstawienie przyszłości Kościoła. Co się stanie, jeśli się nie zaaplikuje lekarstwa? To się